Witajcie na kanale Żużlowy Degustator. Po emocjach związanych z cyklem Grand Prix czas powrócić do tego, co większość fanów czarnego sportu elektryzuje najbardziej. Już w najbliższy piątek rozpocznie się bowiem kolejna, piąta w tym sezonie kolejka ligowa. Jakie starcia czekają nas w jej trakcie? Tego dowiecie się już za chwilę. Na wstępie standardowo zachęcamy do zostawienia łapki w górę i subskrypcji naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Program Żużlowe Zapowiedzi Weekendu napędzany jest przez grę Speedway Manager, prawdopodobnie najlepszego żużlowego menadżera online. Piątek, siedemnastego maja. Motor Lublin, Falubaz Zielona Góra. Godzina osiemnasta, transmisja Eleven Sport jeden. Pierwsze spotkanie weekendu odbędzie się w Lublinie, gdzie miejscowy Motor zmierzy się z beniaminkiem ligi Falubazem Zielona Góra. Faworyt tego starcia wydaje się być oczywisty. Lubelskie koziołki nie zaznały jeszcze w tym roku goryczy porażki, a własny tor powinien być dodatkowym atutem. Języczkiem uwagi w trakcie tego meczu będzie powrót na Aleje Zygmuntowskie Jarosława Hampela, który w tym sezonie rozpoczął z wysokiego C. Czy będzie jednak w stanie przeciwstawić się byłym kolegom, z którymi świętował mistrzostwo kraju? Jak duże wsparcie otrzyma od braci Pawlickich czy Rasmusa Jensena? Czy rozpędzony Motor pozwoli sobie na chwilę słabości? Początek naszej transmisji w piątek o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt. Sparta Wrocław, Unia Leszno. W drugim piątkowym meczu zmierzą się ze sobą Sparta Wrocław i Unia Leszno. Klasyk, który jeszcze kilka sezonów temu elektryzowałby dużą część środowiska żużlowego, raczej nie zapowiada nam się na widowisko najwyższych lotów. Unia, która już przed sezonem skazywana była na walkę o utrzymanie w lidze, dodatkowo musi się mierzyć z kontuzją swojego lidera Janusza Kołodzieja i Damiana Ratajczaka. Zawodzący Smektała i Ryu sprawiają, że misja pod tytułem Wyjazd do Wrocławia wydaje się być niemożliwa do pozytywnego ukończenia. Z drugiej jednak strony wrocławianie również nie spisują się idealnie na starcie tego sezonu. Wiele wątpliwości budzi zwłaszcza postawa Taja Woffindena. Mimo to wydaje się, że brak zwycięstwa gospodarzy byłby prawdziwą sensacją. Czy byki będą w stanie postraszyć Spartan? Początek naszej transmisji o godzinie dwudziestej dwadzieścia. Sobota, osiemnastego maja. Ostrovia Ostrów Wielkopolski, Orzeł Łódź. Godzina szesnasta trzydzieści, transmisja Canal Plus Sport pięć. Sobota rozpocznie nam się od zmagań na drugim froncie i od meczu Ostrovii z Orłem Łódź. Będzie to kolejne spotkanie, w którym gospodarze są zdecydowanym faworytem. Mimo ostatniego nie najlepszego, choć jednak finalnie wygranego spotkania na domowym owalu przeciwko Stali Rzeszów, Ostrowianie posiadają o wiele większy potencjał niż ich rywale. Problemem z całą pewnością będzie kolejna absencja Tobiasza Musielaka, zwłaszcza w obliczu słabej dyspozycji Wiktora Jasińskiego, ale po stronie łódzkiej tych problemów znajdziemy o wiele więcej.
Niestabilni liderzy, zawodząca formacja krajowa i grobowa wręcz atmosfera to czynniki zmuszające nas do refleksji na temat tego, czy Orzeł jest w stanie uratować ligowy byt. Tym bardziej trudno się spodziewać niespodzianek na torze jednego z faworytów do awansu. Czy sport po raz kolejny udowodni nam, że wymyka się logice? A może gospodarze spokojnie rozstrzygną to wszystko na swoją korzyść? Start o godzinie szesnastej trzydzieści. Stal Rzeszów, Wybrzeże Gdańsk. Godzina szesnasta trzydzieści, transmisja Canal Plus Online. Równolegle ze spotkaniem w Ostrowie odbywać się będzie również mecz w Rzeszowie, gdzie Stal podejmie Wybrzeże Gdańsk. Dla Beniaminka początek rozgrywek jest istną sinusoidą, a dobre mecze przeplatają oni ze zdecydowanie słabszymi. Wydaje się jednak, że posiadają wystarczającą liczbę argumentów, żeby być faworytem starcia z Wybrzeżem Gdańsk. Oba zespoły jednak potrzebują punktów do ligowej tabeli, żeby złapać oddech i ugruntować swoją pozycję w tabeli, co pozwoli nam liczyć na zacięte widowisko. Gdańszczanie, mimo że w tym sezonie nie wygrali jeszcze meczu, mają w swoich szeregach kilku weteranów, którzy może nie zwojują już żużlowego świata, ale w pojedynczym spotkaniu mogą być zagrożeniem dla wielu pierwszoligowych rywali. Kto wyjdzie z tego pojedynku zwycięsko? Czy tor będzie atutem rzeszowskich żurawi? Początek meczu o szesnastej trzydzieści. Grand Prix Niemiec w Landshut, godzina dziewiętnasta, transmisja Eurosport Extra. Po emocjach w drugiej Speedway Ekstralidze przeniesiemy się do Landshut, gdzie odbywać się będzie trzecia runda cyklu Speedway Grand Prix. Zapowiedź poświęconą stricte tym zawodom mogliście obejrzeć już na naszym kanale wczoraj. Zachęcamy więc do zapoznania się z nią, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Niedziela, dziewiętnastego maja. P S Ż Poznań, Polonia Bydgoszcz. Godzina czternasta, transmisja Canal Plus Online. Ostatni dzień weekendu przyniesie nam starcia na wszystkich trzech frontach ligowej rywalizacji. Rozpoczniemy ją meczem w Poznaniu, gdzie P S Ż podejmie Polonię Bydgoszcz. Dla Skorpionów może być to bardzo wymagające wyzwanie, podobne do tego, jakie na inaugurację sezonu zafundował im R O F Rybnik. Wtedy nie udało się im przeskoczyć poprzeczki z napisem zwycięstwo. Czy tym razem będzie inaczej? A może to Polonia, prowadzona przez świetnie dysponowanego w tym sezonie nie tylko w lidze, ale również w Grand Prix Kaja Huckenbecka, udowodni swoją wyższość i potwierdzi ekstraligowe aspiracje. Start spotkania o godzinie czternastej. R O F Rybnik, Wilki Krosno. Godzina czternasta, transmisja Canal Plus Sport pięć. W tym samym czasie emocjonować się będziemy pojedynkiem w Rybniku, gdzie miejscowy R O F zmierzy się z Wilkami Krosno. Ze wszystkich starć drugiej Ekstraligi to wydaje się mieć potencjał na najbardziej emocjonujące, choć należy wziąć pod uwagę fakt, że dyspozycja rekinów jest bliska perfekcji.
Cztery zwycięstwa w czterech pierwszych kolejkach pozwalają nam stawiać ich w roli faworytów. Krośnieńska Wataha ma jednak swoje argumenty. Świetnie dysponowany na początku sezonu jest Wacław Milik, a z zaciekawieniem spojrzymy również na występ powracającego na rybnicki owal Patryka Wojdyło, który może być motorem napędowym swojej drużyny w starciu na torze, który w poprzednich latach pozwalał mu osiągać świetne wyniki. Czy R O F utrzyma miano drużyny niepokonanej, a może Wilki po raz kolejny zaskoczą nas swoją świetną dyspozycją? Początek zmagań o godzinie czternastej. Lokomotiv Daugavpils, Polonia Piła. Godzina piętnasta piętnaście. W międzyczasie rozpoczną nam się pojedynki w trochę zapomnianej krajowej lidze żużlowej. Pierwszy z nich to starcie Lokomotivu Daugavpils z Polonią Piła. Mecz ten może dostarczyć naprawdę wielu emocji. Faworytem wydają się być gospodarze, którzy słyną z tego, że na swoim podwórku są piekielnie mocni, ale drużyna z Wielkopolski również ma w swoim zestawieniu kilku całkiem dobrych jeźdźców. Czy jednak na tyle dobrych, by sprawić niespodziankę na Łotwie? Start spotkania o godzinie piętnastej piętnaście. Unia Tarnów, Kolejarz Opole, godzina szesnasta. Swój pierwszy mecz w Krajowej Lidze Żużlowej spróbuje w niedzielę wygrać przedsezonowy faworyt rozgrywek, czyli ekipa z Tarnowa. Unia podejmuje na własnym torze Kolejarza Opole, drużynę typowaną do zgoła odmiennej roli outsidera rozgrywek. Mimo wszystko perturbacji, jakie dotykają środowisko żużlowe w Tarnowie, trudno spodziewać się, żeby i w tym spotkaniu drużynie powinęła się noga. Klasa zawodników tarnowskich wydaje się być dużo wyższa, a mecz ten może być początkiem zmiany trendu w Jaskółczym Gnieźnie. Czy tak będzie? A może jednak Opolanie pokażą, że są w stanie postawić się bardziej renomowanemu przeciwnikowi? Początek meczu o godzinie szesnastej. Stal Gorzów, G K M Grudziądz. Godzina szesnasta trzydzieści, transmisja Canal Plus Sport. Już pół godziny później wrócimy do emocji związanych z najlepszą żużlową ligą świata. Zawodnicy wyjadą na tor w Gorzowie, gdzie Stal zmierzy się z G K M-em Grudziądz. Stalowcy bardzo udanie rozpoczęli ligowe zmagania i jedynej porażki jak na razie zaznali w Lublinie. Zapisali też na swoim koncie domowe wygrane z Apatorem i Włókniarzem oraz bardzo prestiżową wyjazdową z Falubazem. Na torze w Gorzowie bardzo dużym wsparciem dla liderów potrafi być druga linia zespołu w postaci Oskara Fajfera i Jakuba Miśkowiaka, co z miejsca sprawia, że gorzowianie stają się ekipą wręcz pozbawioną słabych punktów. Nie można tego powiedzieć o ich rywalach. Mimo że Grudziądzanie zaliczyli przełamanie i wreszcie dopisali do swojego dorobku punkty, postawa wielu zawodników jest cały czas sporą niewiadomą. Wydaje się jednak, że w ekipie Gołębi może panować względny spokój, bo wszystko zmierza w dobrym kierunku i o ile niekoniecznie wystarczy to na triumf w Gorzowie, o tyle zapewnienie sobie bytu w Ekstralidze na kolejny sezon jest cały czas realną opcją. Czy Jason Doyle przełoży wreszcie formę z Grand Prix na zmagania ligowe? Czy druga linia gorzowian znów przechyli szalę zwycięstwa? Nasza transmisja rozpocznie się o godzinie szesnastej dwadzieścia.
Włókniarz Częstochowa, Apator Toruń, godzina dziewiętnasta piętnaście, transmisja Canal Plus Sport. Ostatnim akordem tego weekendu będzie chyba najciekawiej zapowiadające się starcie, w którym Włókniarz Częstochowa podejmie Apator Toruń. Lwy po nieudanym początku sezonu i zaledwie jednym punkcie w czterech pierwszych kolejkach dość niespodziewanie okupują ostatnią pozycję w ligowej tabeli. Trzy podwójne porażki na domowym torze Leona Madsena, nierówna dyspozycja kreowanego na lidera Mikkela Michelsena, sinusoidalne występy Maxa Drabika czy niezrozumiałe dla większości absurdalne wręcz decyzje taktyczne to tylko początek długiej listy problemów trapiących częstochowian. A z całą pewnością na tej liście znaleźć się musi również punkt Apator Toruń, bo ta drużyna pokazuje, że w tym sezonie problemy sprawiać jednak potrafi. W przeciwieństwie do Włókniarza dysponuje świetnymi liderami w postaci Emila Sajfutdinowa i Roberta Lamberta, a Patryk Dudek pokazuje, że należy się z nim liczyć. Po katastrofalnym początku przełom nastąpił również u Pawła Przedpełskiego i z ciekawością będziemy przyglądać się temu, w jakim punkcie ustabilizuje się jego dyspozycja. Włókniarza z pewnością nie można jeszcze skreślać, wszak potencjał w tych zawodnikach jest bardzo duży. Czy jednak zostanie on wreszcie uwolniony? Czy lwy zanotują pierwsze ligowe zwycięstwo? A może anioły przywiozą pierwsze punkty z delegacji? Start naszej transmisji o godzinie dziewiętnastej pięć. Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na które spotkania czekacie najbardziej, na który stadion wybieracie się osobiście. Nie zapomnijcie również o łapce w górę i subskrypcji naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Wpadajcie również na nasze live'y, gdzie razem z wami będziemy emocjonować się tym, co dziać się będzie na żużlowych torach. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia!